Boxdel powrócił ze streamami, nietypowi goście, nieustanna awantura, co chwilę wyciszane mikrofony i usunięty zapis. Kasix miała konfrontację w sklepie, przypadkowa pani zadaje pytanie, dlaczego reklamowała podejrzane produkty, na których dzieci tracą pieniądze. Adrian Polak opowiedział o okolicznościach wykorzystania wizerunku Roberta Lewandowskiego oraz jak obecnie wygląda sytuacja. Zacznijmy dzisiaj trochę inaczej, nie od głównego tematu, a od sytuacji, jaka spotkała Kasix, która została rozpoznana w sklepie przez przypadkową kobietę, a następnie skonfrontowana z pytaniami, dlaczego reklamowała w internecie podejrzaną rzecz. Mamy sytuację, która może być dowodem na to, że jednak odpowiedzialność za podejmowane w sieci decyzje czy też wypowiedzi ma przełożenie nie tylko na krytykę w internecie, ale również na życie pozainternetowe. Wielokrotnie mogliśmy usłyszeć, że nawet osoby najbardziej krytykowane czy też hejtowane w internecie nie mają nieprzyjemności idąc ulicą, albo bardziej nie mają po prostu konfrontacji z osobami posiadającymi inne zdanie. Natomiast w przypadku Kasix jej ostatnie decyzje, które nie były zbyt dobre wizerunkowo, miały wczoraj swój finał na transmisji.
Tak, wziąłem rybnych dużo.
A to nie pani reklamowała to podejrzane kasyno online?
Dobra, to... Tak, to ja!
Natomiast nie był to koniec, ponieważ zadająca pytanie kobieta, pomimo użycia błędnego określenia co do współpracy z K4G i występującymi tam lootboxami, ponieważ Kasix nie reklamowała kasyna, a stronę z kluczami do gier, co do zawartości której w formie właśnie lootboxów i losowości było dużo kontrowersji i zastrzeżeń, doskonale zdawała sobie jednak sprawę, jak wyglądała cała sytuacja, a przynajmniej przekazy streamerki i ogólnie okoliczności kontrowersji wokół tej współpracy i postanowiła ją skonfrontować z tamtymi wydarzeniami.
To ja! Tak. A gdzie pani widziała taką reklamę?
No, to jest szeroko pojęta informacja.
Tak?
No.
Że kasyno reklamowałam?
No, te produkty podejrzane z kasyna.
Ach, no.
Wie pani, że na tym dzieci bardzo dużo pieniędzy tracą, bo oglądają takich państwa jak pani.
Tak, zdałam sobie sprawę, dlatego zaprzestałam promocji kasyn.
No i mógłby być tutaj koniec, że Kasix zdała sobie sprawę, że dzieci mogą tracić tam finanse i się z tego wycofała. Natomiast pani zadająca pytanie nie poprzestała na takim komunikacie, pomimo że zapewne większość osób przyjęłaby to i zakończyła rozmowę, to postanowiła skonfrontować tą odpowiedź z narracją z transmisji, co do której wiele osób miało również zastrzeżenia.
A czemu pani najpierw się tłumaczyła, że to wcale nie jest podejrzane i tak dalej?
Bo pieniądze miałam w głowie. Chciałam zarobić pieniądze.
No dobrze, że się pani opamiętała.
No i dopiero w tym miejscu zakończyła się ta rozmowa, ponieważ inna osoba przejęła kamerę i odeszła, a w tle jeszcze mogliśmy usłyszeć wypowiedź, to dobrze, że się pani opamiętała. Zapis transmisji nie jest publiczny, więc możemy opierać się tylko i wyłącznie na tym klipie, ale patrząc na ostatnie pół roku, to sytuacja Kasix pod względem wizerunkowym zdecydowanie nie jest dobra, szczególnie porównując to z poprzednimi latami. Zmieniamy temat, ponieważ Boxdel powrócił do streamowania, usunięta transmisja o nazwie Konferencja oraz reakcja na zarzuty wchodzenia w okres promocji Federacji Prime. Ostatni tydzień w świecie Freak Fightów zdecydowanie stał zdominowany przez informacje wokół zaplanowanej na 10 stycznia gali Prime, dlatego sporym zaskoczeniem był powrót wczoraj do streamowania Boxdela wraz z transmisją dodatkowo zatytułowaną Konferencja Natan Dzigi Załęcki Ferrari.
Na kanale YouTube Boxdel
Ciekawa konferencja, wielu znanych, lubianych i nielubianych twórców spotka się razem ze sobą. Będziemy przeglądać sieć, odpowiadać na pytania, konfrontować się między sobą. Myślę, że będzie zabawnie. Wymyśliłem ten format na kiblu.
No i nazwa konferencja oraz spory udział zawodników freak fightowych najwyraźniej spotkał się z komentarzami odbiorców, że jest to ruch mający na celu wejść w okres promocji Prime, gdzie zwykle federacje powstrzymywały się od odbierania sobie uwagi. Boxdel postanowił jednak zdementować takie spekulacje, zapraszając na transmisję również zawodników z Prime czy też Arka Tańcule.
I niektórzy mówią coś tam o tym, że o, Prime, coś tam, wchodzimy w promocję. Zapraszam również jakichś zawodników z Prime'u, Arek Tańcula, jeżeli chcesz, też możesz wpaść do nas normalnie na streama. Nie ma tutaj żadnej złej krwi, za kulisami wszyscy gadamy, normalnie rozmawiamy, dogadujemy się i jeżeli ktoś węszy tutaj jakikolwiek spisek, to chyba nie wie, jak wygląda ta gierka.
Natomiast większość transmisji była w dość mocno freakfightowym temacie, ponieważ pojawiały się mocne i ostre wymiany zdań pomiędzy głównie nowymi postaciami w tej branży, czyli Jigim, który działa w sieci od pewnego czasu i zdobywał zasięgi, oraz wcześniej nie pojawiający się w uniwersum freakfightów GSP. Wymiany zdań były jednak tutaj na tyle mocne, opierające się o świat realny, a nie ogólnie o internetowy, chociaż oczywiście wątki internetowe i to, co kto przekazuje i mówi, również się pojawiały i wszystko o zabarwieniu, nazwijmy to kryminalnym, oraz przekazach, co kto ewentualnie komu nie może zrobić, że Boxdel zmuszony był wyciszać uczestników rozmowy, informować, że jest to bardziej temat na Kika, a finalnie od razu po zakończeniu usunąć jej zapis.
Dawaj do lasu, kurwa, to teraz.
Odpowiadam.
Dobra, <laughs> ja to muszę wyciszyć, bo to jest za dużo.
Ale...
Ogólnie, nie no, to musi być jakieś
No ale Dzigiemu nie da odpowiedzieć.
Chciałem odpowiedzieć.
moderowane.
Zobacz, jak się machają głowami, machają.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Ale rozumiesz, jaka tam jest awantura?
Tutaj za dużo słów jest wypowiadanych. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak mocne. Aż tak mocne.
Natomiast kilku większych streamerów na Kicku oglądało tą transmisję, więc pozostały zapisy, ale z ich komentarzem. Pokazywanie całości więc nie ma sensu. Klimat na transmisji, jak widać, był pełen emocji, a Boxdel również wspomniał na relacji, że transmisja była mocna oraz pochwalił się wynikiem i opublikowaniem kolejnego podcastu Bandy.
Mocny stream dzisiaj, bardzo dużo ludzi, 25 koła na streamie. Dziękujemy.
Może więc pojawić się pytanie, czy rozwiązywany na transmisji konflikt pomiędzy wspomnianymi osobami finalnie będzie miał miejsce na gali Fame, jednak patrząc na poziom złych emocji, padających słów i określeń, ciężko sobie obecnie w takiej formie przynajmniej to wyobrazić. Dodatkowo sama Federacja Fame kilkukrotnie wskazywała, że odcina się od takich tematów, a wypowiedzi, które padały, były mocniejsze od tych, do których przyzwyczaił nas Denis Załęcki. Idąc dalej i pozostając jeszcze na chwilę w temacie Denisa Załęckiego, to co prawda, jak wam wcześniej przeczytałem, był w tytule transmisji, ale na samym streamie się nie pojawił i postanowił wystosować na Instagramie oświadczenie, że informacja o tym, iż się pojawi, jest farmazonem, a następnie stwierdził, że nie chodzi na programy takich osób, nawiązując do Boxdela, no i żeby Michał przestał wybijać się na nim. Tak więc interpretacja Denisa dość dziwna, kto od kogo czerpałby tutaj ewentualne większe zainteresowanie zasięgi, chociaż Denis zawsze twierdzi, że jego nazwisko wzbudza kontrowersje, a w kontrze pojawił się przekaz od Boxdela, że była propozycja i zaproszenie, ale Bad Boy miał się wystraszyć z uwagi na brak zgody na wyciszanie prawdopodobnie innych uczestników.
Chłop chciał przyjść, powyjaśniać wszystkich. Na X-ie Szura tą mordą swoją, no to daliśmy mu gdzieś tam opcję na to, żeby sobie pogadał, no ale z racji tego, że nie zgodziliśmy się na wyciszanie, no to obsrał dupkę i wiadomo, jaki statement Denisa? Nie będę obcował z tymi ludźmi, którzy są najgorsi i żywię nienawiść do tego, co oni prezentują. Jakiś czas temu w Twierdzy siedzieliśmy i razem streamowaliśmy. Wtedy nie miał problemów, albo jak przyjmował szekle za walkę. No ale to jest Denis Bad Boy, moi drodzy.
Dodatkowo Boxdel w czasie transmisji informował, że w środę będzie kolejny stream oraz pojawiała się propozycja kontynuacji tej naprawdę dziwnej jak na internet awantury, ale po prostu na Kicku. Wygląda więc na to, że jest to powrót do aktywności Boxdela po tamtej przerwie. Kiedy miały być aferki, a następnie wystąpiła dłuższa przerwa, no to teraz ma być regularnie, ponieważ wśród przekazów pojawił się również komunikat, że mają na kolejne dni dużo nowych formatów, ale na razie w formie beta. Oczywiście czym więcej transmisji w internecie, tym lepiej dla odbiorców, ale pojawia się pytanie, czy akurat będzie to na zmianę z na przykład Federacją Prime i jej programami, czy po prostu Boxdel jako indywidualny twórca, do czego oczywiście ma prawo, ale nie jako federacja, będzie prowadził swoje transmisje. Jednocześnie będzie to, można powiedzieć, odbierało jakąś część widowni Prime'owi. Natomiast pozostając w temacie właśnie Boxdela, pojawiła się odpowiedź na pytanie odnośnie braku komunikatu o walce Marcon-Jóźwiak. Temat jak na internet dość stary, natomiast poza wypowiedzią admina Fame nie mieliśmy żadnego komunikatu ze strony innych osób, a jednak w przypadku Boxdela komunikat mocniej wybrzmiał. Obecny na transmisji Kamera Boy zadał pytanie Michałowi, dlaczego nie poinformowali do samego końca, że nie będzie walki.
Słuchaj, o godzinie 9 jeszcze gadaliśmy z menadżerem Amadeuszem Rybicą.
Lecę zapalić.
Cały czas była informacja o tym, że walki Natana Marconia i Pawła Jóźwiaka nie da się raczej zorganizować ze względu na to, że nie ma kontaktu z Natanem i ludzie mieli to na storce po prostu fejmowej.
Bo się bałem, bo mnie złamał psychicznie.
I właśnie tutaj jest bardziej, no co, no, jedyne co, no to szkoda, że Natan nas nie poinformował, nie, przez telefon, ale to już rozumiem, że po prostu gdzieś tam...
Kurwa, ej, szczerze?
Pytanie było również do Natana, który stwierdził, że sam trochę wystawił swojego menadżera, natomiast później padło stwierdzenie, które pokazuje, jak obecnie Natan czuje się mocny we freak fightach, jeśli chodzi o swoją pozycję.
No, jedyne co, no to szkoda, że Natan nas nie poinformował, nie, przez telefon, ale to już rozumiem, że po prostu gdzieś tam...
Kurwa, ej, szczerze? Sorry. <laughs> Sorry. Wystarczy?
No to jest...
Ale w ogóle dobra, Kamerboy, ja też chcę jedną sytuację wyciągnąć.
Sorry, ale miałem to w chuju. <laughs> Trochę, żeby was poinformować.
Była taka akcja, że ja
Zobaczymy więc, czy drzwi do Federacji Fame w najbliższym czasie są zamknięte dla Natana, czy jednak dojdzie do porozumienia i zobaczymy zapowiedź starcia na kolejnej gali, na przykład z Pudzianem, jak sugerował. Z pewnością dla sprzedaży i emocji Natan jest kluczowym zawodnikiem, a patrząc na wczorajszą wypowiedź Boxdela, nie ma prawdopodobnie jakiejś decyzji i tematu konsekwencji w postaci braku występów Natana. No i przejdźmy do ostatniego tematu, ponieważ Adrian Polak postanowił pierwszy raz zabrać głos w sprawie reklamy z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego. Wracamy do jednego z najgłośniejszych tematów poprzedniego miesiąca, czyli użycia przez Adriana Polaka wizerunku Roberta Lewandowskiego do reklamy kasyn. Poza przekazami w mediach z otoczenia kapitana reprezentacji Polski, że podjęte zostały odpowiednie kroki, ale nie będą one komentowane w mediach, mogliśmy opierać się tylko i wyłącznie na spekulacjach. Natomiast wczoraj Adrian Polak poinformował, że popełnił błąd, nie zdawał sobie sprawy, że takie wykorzystywanie wizerunku nie jest zgodne z prawem, a winnym był ChatGPT.
Adrian był dzień wcześniej na meczu reprezentacji Polski, a kolejnego dnia musiał zamieścić w mediach społecznościowych reklamę i postanowił porozmawiać ze sztuczną inteligencją. Opisał przebieg swojego poprzedniego dnia i poprosił o wymyślenie, jak może stworzyć reklamę. Miał mieć również wygenerowaną, co ciekawe, na kolejny dzień grafikę z Conorem McGregorem.
I co? W ogóle ej, beka też, że ja pisałem też w czacie GPT, czy mogę mieć z tego punktu problemy? Kurwa, i czat GPT powiedział, że nie. Ale dobra, nieważne, mniejsza o to. Nie. Co miała na celu ta storka? Szczerze, to było bardziej kierowane tylko i wyłącznie do moich widzów. Nie było to na celu, że tak powiem, żeby zgarnąć fanów Roberta Lewandowskiego i żebym zgarnął z tego jakieś korzyści, żeby fani Roberta Lewandowskiego po prostu do mnie przyszli. No jak wszyscy wiemy, no ta storka była kierowana tylko i wyłącznie do moich widzów.
Wielokrotnie podkreślił, że był to błąd, głupia decyzja, zrobił sobie z tego powodu przerwę od internetu, która była mu naprawdę potrzebna. Ma mieć również plany, żeby pokazać się z dobrej strony, ocieplić wizerunek, żeby internet ponownie mógł go polubić. A na kluczowe pytanie, jakie czekają go konsekwencje lub jakie są rozmowy w kierunku rozwiązania tej sytuacji, nie poznaliśmy jednak odpowiedzi.
Miałeś z tego powodu jakieś konsekwencje prawne, tak jak poszło w wiadomościach?
W sensie, o co pytasz konkretnie?
Czy masz jakieś konsekwencje prawne z tego powodu?
No i właśnie, i to jest kwestia, o której nie mogę rozmawiać, no bo, że tak powiem, no jestem w kontakcie, że tak powiem, z prawnikiem Roberta i też ze swoim i na ten temat nie mogę się na ten moment wypowiedzieć.
To ja mam pytanie.
Możemy więc sobie tutaj spekulować, że być może usłyszeliśmy przekaz, za pomocą którego Adrian planuje tłumaczyć swoje zachowanie i argumentować zaistniałą sytuację. Czy zmienia to coś w jego położeniu, nie wiemy, natomiast być może strategią jest wielokrotnie przyznanie się do błędu, przeprosiny i wskazanie, że nie miał kompletnie wiedzy, a wręcz w momencie umieszczania reklamy był przekonany, że to nic złego i ChatGPT mu to powiedział i dodatkowo nie skupiał się tylko i wyłącznie na Robercie Lewandowskim, ponieważ miał przygotowaną również reklamę z Conorem McGregorem. No i trzy rzeczy na koniec. Po pierwsze, jeśli możecie podbicie materiał, postawieniu lajka na aplikacji mobilnej, można go podbić, pomaga to w rozwoju kanału. Po drugie, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 5 rano macie tutaj na kanale takie treści. Po trzecie, w tym miejscu śla się miniatura z wczoraj, do której również Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.